Cześć! Wydawałoby się, że co to wielkiego mizeria, ale okazało się, nie to żeby nie umiała zrobić, ale okazało się, że chciała zrobić moja córka tą mizerię według naszego przepisu domowego i pyta się, jak to na kanale Środa Gotuje nie ma mizerii? Taki popularny przepis. Faktycznie trzeba się zastanowić nad tym, czy warto go umieszczać. No warto, dlatego że no co z tego, że wiemy, że jest mizeria, ale jak ją zrobić? Ile dodać składników, co tam jest w środku, jak to wymieszać, żeby to było pyszne i dobre, tak jak u nas w domu. Zobaczcie. Najważniejszym składnikiem mizerii są ogórki, to rzecz jasna. To są ogórki z naszej własnej plantacji, w cudzysłowie mówię, z naszych własnych donic, które stoją na tarasie, zaraz to zobaczycie. Natomiast mamy cztery ogórki i tutaj jeszcze mamy dwieście gramów śmietany. Zimna, świeża, dobra, gęsta śmietana. Odrobina cukru będzie potrzebna, będzie potrzebna sól oczywiście, no i pieprz i cytryna, bardzo ważne. I to wszystko. I tu widzicie na pierwszym planie te dwa krzaczki ogórków, które rosną w donicy, w jednej zresztą, ale są dwa, tu są pozawiązywane już młodziutkie, niedługo będą duże, kilka dni dosłownie, a tam u góry jeszcze pną się, pną. Jest ich mnóstwo, już zebraliśmy, no, myślę, że ze dwa trzy kilogramy z tych krzaczków. Spójrzcie, ogórki obrałem, ale celowo nie do końca, pozostawiłem pewne paseczki skórki, ponieważ ona wnosi taki ciekawy, gorzkawy smak. Jednocześnie będziemy mieć cukier i sok cytrynowy, więc to wszystko dobrze będzie smakowało. Zostawcie troszeczkę nieobrane. Jeżeli ktoś nie lubi <laughs> naprawdę albo się boi, oczywiście muszą być wcześniej dobrze umyte, no to może obrać do końca. Połowę cytryny wyciskam na wyciskaczu. Musi być tak około jednej łyżki soku, może troszeczkę więcej, wtedy będzie nieco kwaśniejsza, ale nie przeszkadza, my taką lubimy. Solę. Gdybym solił na łyżeczki, to wsypałbym jedną czwartą łyżeczki, ale tak sobie, pamiętajcie, że do tej śmietany, tak sobie na oko chciałem powiedzieć, do tej śmietany będzie jeszcze wrzucony ogórek, więc no nie boimy się, że przesolimy. Pieprzymy też, zobaczcie, to będzie jedna czwarta łyżeczki, może troszeczkę mniej. My lubimy ostrzejszą mizerię, niech będzie. No i do tego musi być słodko, więc przynajmniej łyżeczka cukru. Natomiast ja jeszcze odrobinę dosypę i wlewamy sok z cytryny. I zaraz spróbuję, już będę wiedział, czy odpowiednio słone, pieprzne i kwaśne jest wszystko. No jestem ciekaw.
Słodkawa, kwaśna i nie zasłona wcale. Wszystko jest, o, pieprz ładnie czuć. Wszystko jest dobrze. Gdyby później się okazało, że troszkę mało słona jest, to możemy jeszcze dosolić razem z ogórkami. Do szatkowania ogórków można użyć szatkownicy, ale ja tego nie zrobię. Oczywiście możecie tak zrobić, jak chcecie. Ja chcę, żeby to wyglądało na ręczną robotę, troszeczkę grubsze, mniejsze. No wiadomo, trzeba mieć troszeczkę wprawy, żeby szybko i równo pokroić. <laughs> Spotkałem się już z taką sytuacją, że panie kroiły na palcu na przykład ogórki. Natomiast słuchajcie, jest jeszcze jedna metoda krojenia ogórków. Można je kroić w słupeczki. Ja je tutaj zademonstruję tylko na kawałku. Nasza mizeria będzie się w takim razie składała jeszcze z takiego rozwiązania. Tak robi na przykład moja żona często mizerię i też całkiem przyzwoicie smakuje. Czyli mamy tak ładnie poszatkowane i teraz robimy takie półtora centymetrowe lub półtora centymetrowe słupeczki. O, w taki sposób. Ja tu dorzucę do naszej mizerii, nic się nie wydarzy wielkiego, natomiast chciałem Wam to pokazać, bo ten sposób jest ciekawy. Mam tu przygotowane już ogórki, widzicie to. I teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli jesteście przed obiadem i na przykład robicie schabowego i ta mizeria ma być właśnie do tego dania, to musicie najpierw usmażyć wszystko, zrobić schabowe, zrobić ziemniaki, cały obiad przygotować i dopiero wtedy łączymy jedno z drugim. Dlatego, że wcześniej ogórki, jak będą mocno soczyste, na przykład takie sklepowe, to puszczą dużo soku i wtedy będzie ta mizeria ciapciata. Ona musi być połączona przed podaniem, czyli jak podajemy obiad, wtedy ją mieszamy i jest najsmaczniejsza. Troszeczkę tam pięć dziesięć minut postoi, to jej w zupełności wystarczy. Dodałem już śmietanę do ogórków, wszystko dobrze mieszam. Zobaczcie, jaka piękna jest ta mizeria. No, trzeba tak wymieszać, żeby wszędzie każdy ogórek praktycznie był pokryty już tą śmietanką. Spróbuję całość. Wezmę sobie troszeczkę ogóreczków i śmietany. Mmm. Mmm. Chrupią. Troszeczkę mało słone. Pieprz jest dobrze kwaśna. Reszta jest ok. I te ogórki, jakie pyszne, własne. Odrobina. Och, nie pieprzu, ale też nie zaszkodzi. Soli. I jeszcze jedna rzecz, ale to na sam koniec. Wymieszam najpierw. I teraz, żeby wykończyć całość, niektórzy dają do środka, a ja daję po wierzchu, tak, koperek, delikatnie. Już wystarczy. Najszybsza przekąska obiadowa. Dodatek zamiast surówki, mizeria fantastyczna. U nas teraz na wierzchu z koperkiem. Przepiękna.
Przepis prosty, oczywiście każdy słyszał o mizerii, natomiast jest jeszcze jedno pytanie, teraz sobie postawiłem w głowie, czy powinienem też pokazać, jak przyrządzić sałatę ze śmietaną? To też jest banalnie prosta sprawa, ale może ktoś nie wie. Myślę, że wkrótce też się pokażę na moim kanale. Oglądajcie te proste przepisy, róbcie je, te smaki są naprawdę doskonałe, domowe, nasze, polskie, fantastyczne. Środa gotuje, tak ma być. Cześć.